Aleksandr Aleksandrowicz Mikulin był znanym radzieckim konstruktorem silników samolotowych. Urodził się czternastego lutego tysiąc osiemset dziewięćdziesiątego piątego roku we Włodzimierzu, a zmarł trzynastego maja tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego piątego roku w Moskwie w wieku dziewięćdziesięciu lat. Do jego osiągnięć należał pierwszy radziecki silnik tłokowy chłodzony cieczą Mikulin A M trzydzieści cztery oraz silnik turboodrzutowy Mikulin A M trzy do pierwszego samolotu odrzutowego Związku Radzieckiego Tupolewa Tu sto cztery. W wieku pięćdziesięciu lat stan jego zdrowia gwałtownie się pogorszył. Mikulin zastanawiał się, dlaczego jego dotychczas dobrze funkcjonujące ciało tak nagle zaczęło zawodzić. Jako konstruktor postanowił podejść do tematu z perspektywy technicznej, jak przy projektowaniu silników. Po przestudiowaniu literatury medycznej i rozmowach z lekarzami stworzył własny zestaw ćwiczeń, który miał pomóc naprawić jego organizm. Jego metody polegały na usuwaniu z organizmu szkodliwych substancji, które określał jako szlam. Mikulin opracował również siedmiodniową głodówkę z lewatywą jako metodę odchudzania. W tym filmie skupimy się na jego metodzie usuwania szlamu z ciała. Mikulin ukończył moskiewską uczelnię techniczną wśród pierwszych inżynierów aeromechaników, takich jak Tupoliew i Archangielski. Stworzył pierwszy radziecki silnik tłokowy i turboodrzutowy, które pracowały w samolotach typu MiG. Podczas wojny jego zespół skonstruował potężny silnik do samolotu Ił dwa, który budził postrach wśród Niemców. Mikulin za swoje osiągnięcia uzyskał tytuł bohatera pracy socjalistycznej, co było wielkim wyróżnieniem. Po latach poświęceń i pracy zdrowie Mikulina pogorszyło się. Po pięćdziesiątym roku życia ciężko zachorował, trafił do szpitala, a jego serce zaczęło zawodzić. Postanowił zbadać przyczyny starzenia się ciała z perspektywy inżyniera, aby aktywnie walczyć z tym procesem. Doszedł do wniosku, że przyczyną starzenia jest zamulenie komórek i przestrzeni międzykomórkowych odpadami przemiany materii. Stwierdził, że wewnętrzna powierzchnia żył posiada zastawki, które kierują przepływ krwi ku sercu. Zauważył, że kiedy następuje silne uderzenie piętą o podłoże, krew zostaje popchnięta w górę, oczyszczając żyły ze szlamu. Na tej podstawie Mikulin opracował wibrogimnastykę, którą można stosować niezależnie od stanu zdrowia. Jest dobra zarówno dla osób wytrenowanych, jak i tych, które wykonują intensywną pracę umysłową lub mają pracę siedzącą. Nawet podczas górskich wędrówek warto wykonywać ćwiczenia, aby oczyścić nogi i ciało. Na czym polega wibrogimnastyka Mikulina?
Stojąc na palcach unosimy pięty o jeden centymetr nad ziemię i opuszczamy je, odczuwając lekki wstrząs. Ten ruch powoduje przepływ krwi ku sercu. Ćwiczenia należy wykonywać wolno, nie częściej niż raz na sekundę. Po trzydziestu takich ruchach trzeba zrobić pięć do dziesięciu sekund przerwy. Unoszenie pięt powyżej jednego centymetra nie zwiększa efektywności ćwiczeń, a jedynie powoduje zmęczenie. Ważne jest, by uderzenia były energiczne, ale niezbyt mocne, aby nie wstrząsać głową. Ćwiczenie należy powtarzać trzy do pięciu razy dziennie, po jednej minucie. Po wibrogimnastyce ustępuje ociężałość umysłowa, ponieważ krew zostaje przepchnięta z głowy do serca. To ćwiczenie pomaga w leczeniu wielu chorób, zapobiega zakrzepom i zawałom serca. Mikulin w wieku osiemdziesięciu lat nadal był aktywny fizycznie i umysłowo. Prowadził wykłady na uczelni i cieszył się dobrym zdrowiem. Dzięki swoim ćwiczeniom i metodom żył dziewięćdziesiąt lat, mimo że lekarze dawali mu zaledwie kilka lat życia po pięćdziesiątce. Dziękuję za wysłuchanie tego odcinka. Jeśli Wam się spodobało, możecie polecić tą metodę swoim znajomym.